Hej, siemano, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek. Zagramy w Metro Last Light. Jak pamiętacie, ostatnio uratowaliśmy Czornego. Może tak zobaczmy, co mamy zrobić. No dobra. Dotrzyj do polis, zamelduj kapitanowi. Won. Żadny nie stanie mi na miejscu.
Я помогу видеть.
O, w dupę.
Не понимают, как ты видишь. Боятся. Устал.
Bardzo zmęczony młody jest. Ale mamy jego pomoc teraz.
Ты и другие люди сильные. Вы можете убить всех.
No, w sumie coś w tym jest. No możemy, ale nie zawsze chcemy.
Я пойду с тобой. Ты знаешь нужное мне, пока не могу понять. Что-то важное.
No w sumie młody. Wymieńmy filtr. Mamy iść tędy? Chyba tak? Chyba tak.
Здесь много голодных. Считают тебя пищей. Вы все носите вещи.
No.
Я тоже хочу, как ты.
Trzeba wiesz. Młody chce też nosić ubrania, tak jak my. No, chciałbym naładować sobie baterię, nie mogę. Zobaczymy <laughs> może ile uciągniemy na tej baterii. Ile tu ciał jest, jest. Oj, trochę nam... No. Won. Przytrzyjmy. Apteczka. Przeładuj.
Hm. Nie najlepiej to wygląda na razie, ale... W sumie Okej, moi mili, witajcie z powrotem. Coś skraszowało mi... Um, tego. Skraszowało mi... tego po prostu. No, metro. Tu był ten typek, tak. Tu możemy wymienić maskę sobie na nówkę, nierdzewkę. Także okej, lecimy. A nie wiem, co to było. Tu są te chimery, olewamy je. I to jest właśnie fajne.
Смотри, я как ты. С вещами.
Młody się zaczyna ubierać. Chce być bardziej tak... Wyglądać jak człowiek chyba. Tu chyba nic nie szło podnieść. No i w tym miejscu właśnie wysypał mi grę ostatnio. O. Skocz. O. Ups. Będzie bolało.
Берегись!
Gówniak. No. Trochę rozpadającej się kry. Nawet trochę dużo. Chyba jeden sposób, który się możemy tu dostać. O, ładnie. Niech oni tam sobie popolują na siebie. A my sobie po prostu dobieg- przebiegniemy tędy jak trzeba. O, lolololol. No. Paszli won. Paszli won.
Maskę ogarniemy za chwilę.
Ваши дома? Какие высокие. Вы сделали город? Какой огромный.
Hmm.
А почему теперь ваши внизу? Почему так мало? Вы убили всех. Своих.
Какие бы планы относительно него я ни строил, маленький черный повсюду следует за мной.
W sumie coś ma...
Будто я никогда не хотел его смерти. Будто нас связала судьба.
No, w sumie coś w tym jest, no.
Пора идти. Ты не видишь их, да? Вы не умеете видеть? Красные, злые.
Czerwoni są niebezpieczni, wszyscy są niebezpieczni tutaj już. Niemalże z tych ludzi. Karabin z laserem i lunetą. Hmm. Ja zostawię na razie ten mój. Futerkowy won. Ale jedno jest pewne, musimy się dostać na drugą stronę. To tak, robimy tak. Apteczkę. Ładunek. I na słuch.
Крылатые красные, сильные.
No to na pewno. Jak, się, jak nas Nazgul złapie, ten gargulec, to możemy rzeczywiście mieć naprawdę duże problemy. Tylko miejmy nadzieję, że na, żaden nas tutaj nie dupnie.
Смотри, их много.
Źle zrobiłem. No! Aj, zabrakło nam pestek. Źle zrobiłem z tym przeładowaniem w złym momencie.
Какие бы планы относительно него я ни строил,
W złym momencie zacząłem przeładowywać.
Пора идти. Ты не видишь их, да? Вы не умеете видеть?
Więc tak, może rzeczywiście.
Красные, злые.
Może rzeczywiście by trzeba było zmienić. O. To jest jeden strzał. Albo i nie.
Nie, nie, jednak strzelba taktycznie i tyle.
Какие бы планы относительно него я ни строил.
Źle tutaj chciałem to rozegrać.
Пора идти.
Albo źle chciałem <laughs> rozegrać, albo nie mam cela po prostu.
Ты не видишь их, да? Вы не умеете видеть?
To wszystko weźmy sobie.
Красные, злые.
Krosny zły. A wiesz, co jest gorsze od krosnego? Dwa krosne. O. Takimi seriami powinniśmy operować w tej grze. Ładne, krótkie, mierzone. W sumie nie wiedziałem, że on po strzale jeszcze się może podnieść. Tak, to jest też moment, że nam podświetli ich.
Смотри, их много.
Drugi, trzeci, czwarty. Ładuj. Tu jeszcze jeden był. O! Przed latającymi trzeba naprawdę uciekać. Bo flotające mogą nam naprawdę mocno zaszkodzić, mocno. Tu są te skoczki. Dokumenty, notatka. No, w sumie trochę to nie wygląda najlepiej. No, tak naprawdę, no, wycięliśmy ich w pień. A teraz on nam pomaga. Jestem tylko ciekaw, jak to się wszystko rozwinie. Patrząc, jakie my intencje też mamy. Okej. Niespecjalnie chciały walczyć. Tylko tamten się tak trochę stawia. O właśnie, to jest ten krzykacz. Z tymi krzykaczami to trzeba sobie tak trochę poradzić inaczej.
No. Masz w dziuba. Masz w dziubasa. No. To jest coś, co musieliśmy zrobić. Drugie, co tu przeładujemy. Apteczka. Przeczyść machę. I znów jesteśmy w pełni sprawnym <laughs> żołnierzem. O, leczenie. Przeładunek. Fajne są te efekty po prostu, jak to wszystko na maskę zacieka. Mamy apteczkę po koledze. Po bratianku, który nie dożył. Filtr. Kolejny paczkę naboi. O, co to jest za karabinek? W sumie zobaczmy, co to jest. Jakieś takie ustrojstwa. Chyba jednak wolę bardziej stary, mój stary sprzęt. Mimo wszystko zamiłowanie już jednak takie zostaje do starych broni, których mimo trochę już tam naużywałem się. Światło. No. Aha, nie da się tam wejść. No Stalin cztery do skrzyżowanie, coś tam, coś tam było. Wy możecie sobie sprawdzić. Grupa siemienowa wybita do nogi, niedobrze. No. Co, apteczka? No. Mm, widzicie, sto pestek, a schodzą w tej strzelbie. Ta strzelba bardzo szybko się wypłukuje. Weźmy tą lepszą maskę nową. Hmm.
Którędy mamy teraz wejść? Chyba tutaj na platformę i platformą do góry. Na drugą stronę pojechać. A... Może starą dobrą metodą. Dopóki nie zaatakuje, olewamy. I nawet sobie przeładujemy. Wyjdź se wszystko. I to już było zbyt piękne, bo to światło na dole. Lampa.
Я уведу его. Он большой, но глупый.
Duży, ale głupi. Młody nam ratuje skórę.
Крылатые очень быстрые. Устал. Но я работаю.
Mam nadzieję naprawdę, że gra nas na końcu nie załatwi tak, że będziemy musieli młodego oddać. Bo rzeczywiście młody może być kluczem do tego wszystkiego. Młody czarny może być naprawdę tutaj wszystkim, czego brakuje.
Иногда вижу дверь. Тебя зовут из-за двери. Почему?
O Jezu. Młody ma to, co my mieliśmy. Te retrospekcje w kanałach.
Мы идем в полис. Вместе. И будь что будет. Малыш не захотел уходить, что-то держит его рядом. Пока не могу понять, что. Впрочем, я этому обстоятельству рад. Он помогает мне.
No, w sumie widzicie, rozmyślenia Artiema od moich tak trochę się różnią. Artiem ma takie mniej, że tak powiem, ogólne. No dobrze. Pogoda, która mi nie sprzyja. Dobra, co mamy za zadanie?
Там кто-то есть. Отсюда трудно видеть.
No, kto to może być? Czerwony? Czarny. Może być czerwony tam siedzieć jakiś. No, żołnierz jakiś.
Там люди. Боятся, что на них нападут, но не злые.
Boją się ataku, ale nie są źli, tak?
Ile razy już to słyszałem. No dobrze, spróbujmy się do nich dostać. Nie są źli, czyli
Кто такой?
Все гаразд, мужики! Приберіть стволи. Це ж рейнджер з полісу. То ти на кільце зібрався? Тоді поспішай. Там якась метушня, навіть нас пропускати не хотіли. Можеш поторгувати з хлопцями. У нас перекур ще хвилин на десять.
możesz trochę pohandlować.
Потім рушимо далі.
Jak można pohandlować, to spoko. No bardzo chętnie.
Давай, дорогой, я тебе патрон поменяю.
No i naboje. No niby naboje przydałoby się kupić.
Слушай, Кацо, выбирай, что хочешь.
Ale
Весь патрон высший сорт, сам бы стрелял. Да деньги надо.
mimo wszystko tutaj bardziej bym chciał celownik.
Приходи, дорогой.
Wtedy byśmy mieli to do końca zrobione, albo tutaj ten rozrzut zmniejszyć. A nie, rozrzutu nie zmniejszymy tak czy owak. No, czyli w sumie jak rozrzutu nie zmienimy tak czy owak, to bierzemy lunetę tam taktyczną. Czwórkę. No tu nie zwiększymy sobie magazynku, więc
Пока мы еще тут, обращайся, если что.
bierzemy amunicję.
Нет, дорогой, много набрал, да?
No. A moment, możemy sprzedać?
Нож есть, режь кидай, хорошо слушай.
Możemy. O, jak miło.
Дорогой, ты такой во сне только видел, а у меня есть. Покупай. Слушай, Кацо, на мутант лучше нет.
Możemy sprzedawać też mu wszystkie pestki i nie tylko.
Такой только у меня есть, слушай, да? Покупай.
W sumie dobrze. Dzięki temu sobie uzupełnimy trochę zapasy.
Слушай, дорогой, пока мы тут, приходи, что хочешь есть.
I chyba teraz możemy tutaj dostosować sobie magazynek.
Граната есть, хороший, дорогой.
Tak, duża skrzynia z nabojami.
Ну, пока.
I teraz tylko <laughs> dokupić jeszcze więcej pestek do tego. Do strzelby.
Нах вам дис, дорогой.
O, czterdzieści pestek w beczce to będzie dużo.
Где еще найдешь, слушай?
Teraz to będziemy mieli dwa magazynki tak naprawdę tylko do broni, ale myślę, że to będzie skuteczna rzecz.
Впереди люди. Ждут нас. Хотят убить. Не знают, что мы уже здесь.
Ej, no co to jest? Skąd oni się tu... Czerwoni. O! Hurra, bratanek! Dobrze było kupić tą lunetę sobie teraz. Runeta, luneta w najlepszym momencie kupiona.
<laughs> Teraz to będziemy sobie mogli tutaj z nimi poradzić. O. Tu chyba na daleko ktoś był. W tamtym miejscu. Tak, tutaj widzimy Lancer. Zerwał. Zerwał w kaskach. Dobra. No to teraz tak. Z takiej pięknej okazji, że ich tutaj wycięliśmy ładnie, przydałoby się nazbierać tych pestek. I może zmieńmy broń rzeczywiście. Zmieńmy broń na ten drugi karabinek. W sumie ten holo nie jest zły tak naprawdę. Czy to będzie ten sam? Tak, to jest to samo. Moment, moment. Aha, to strzela nabojami ze strzelby. Nie, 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 to czegoś takiego nie możemy mieć. Ale to sobie zostawmy. Czy to jest ten karabin sam tylko z tłumikiem? O, tak, dobrze. To dobrze, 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 dobrze. To może być, bo to wygląda na bardziej precyzyjną broń już. Nie takiego klasycznego spraya. I dobrze, musimy zbierać sobie na pewno wszystkich rzeczy z nich tutaj. Żebyśmy mogli w razie co i w razie W. Co tu mamy? Zeznia. Poznaj plany żołnierzy z czerwonej linii. Na pewno któryś z tych miał radio. Albo jeden, albo drugi. Trochę nim tu zaczęło rzucać. Zobaczmy tego drugiego gościa, co on miał. A on to chyba spadł w ogóle gdzieś, to był chyba ten, no. Spinka do włosów. O, no jestem ciekaw, do czego są te ostatnie naboje. To są już naboje na pewno snajperskie jakieś. Do jakiegoś w ogóle grubszego sprzętu. Poznaj plany żołnierzy czerwonej linii.
Nie wiem, może to jest dalej, jak tutaj przejdziemy. Zobaczmy. Zobaczmy tutaj. Przydałoby się zgasić też światło. Po cichutku troszkę tutaj. Cóż, trzeba na masce podziałać. Nie.
Я видел такое у тебя. Полезное? Теперь понимаю, для чего. Принесу еще.
<laughs> Dzięki, młody.
Я здесь. Я могу помогать. Силы одного не всегда достаточно.
Dzięki. Młody nam otworzył drzwi właśnie.
Кулагин, ты с Минкиным пройди по маршруту. Может, еще караван нагоним. Клевицкий остается со мной.
Есть, товарищ лейтенант!
Есть!
Эй, что?
No, nie wygląda najlepiej. Będziemy musieli na pewno się z nim skonfrontować tutaj.
Что за... Тревога! Внимание! Противник рядом! Тревога!
Jest dużo lepszy karabinek od tego, co mieliśmy.
Плен не брать!
I na pewno wiele bardziej celny. Tak, wymieńmy filtr, bo filtr nam się kończy. I powoli, powoli, bardzo powoli do przodu. Ruszmy. Przeładujmy sobie broń na pewno. Uhuhu. A dałem ciała z tym, że latarką wyświeciliśmy tutaj. Wyświecili nas z tej strony po prostu tym. Żarówą. No ale w sumie nic złego się nie stało tak naprawdę. I chciałbym poznać te plany. Gdzieś tutaj to radio strzyka. Tylko nie wiem gdzie. Ja chciał poznać, gdzie to radio strzyka. Gdzieś tu było? Jak myślicie? U któregoś z tych gości to jest. Tak, tu mam apteczkę. Ten czy ten?
Hm, dobra, nie wiem. No to jest tu. No ja chciałbym to znaleźć, dobra. Mniejsza, nie wiem, nie wiem gdzie to będzie. Albo tu. Aha, to każde radio im tak gra. Okej, to co niektóre radio po prostu. Dobra, moi mili, a w tym miejscu dziękuję wam za uwagę. Do następnego odcinka, trzymajcie się, hej!